Cześć, witaj, jako że tytuł zobowiązuje, więc dzisiaj szybki tutorial, jak szybko robić selekcję, albo nawet ją sobie jeszcze bardziej przyspieszyć, dzięki takiemu małemu urządzonku. Pomysł podpatrzony u innego fotografa, Jamesa Pearce'a, to jest fotograf z Wielkiej Brytanii, też w opisie będzie link do jego kanału. Kanał jest po angielsku, ale mam nadzieję, że też gdzieś tam coś przydatnego, fajnego znajdziecie, tak jak ja właśnie tutaj podpatrzyłem ten kontroler, więc zapraszam do oglądania. Więc do czego nam służy ten kontroler? Ponieważ oczywiście są klawiatury dedykowane jak Loupedeck na przykład, no ale taka klawiatura kosztuje około 1000 zł. Oczywiście można poszukać tutaj mimo wszystko gdzieś tam używanych, ale ze względu na to, że to są urządzenia przewodowe jeszcze na dzień dzisiejszy, no to gdzieś tam utrudniają szczególnie selekcję, bo do selekcji nie potrzebujemy dużo, a często chcemy jednak tą selekcję zrobić wygodnie ze względu na to, że jak mamy do przeglądnięcia 5-6 tysięcy zdjęć, na przykład z reportażu ślubnego, no to już chwilę schodzi. Wtedy siedzenie cały czas na tym krześle, gdzie i tak siedzimy podczas obróbki, wydaje mi się, że warto tutaj siąść sobie wygodnie i zrobić to na luzie. I na przykład możemy sobie komputer postawić gdzieś dalej, czy na przykład podpiąć nawet do telewizora, czy jak mamy laptopa, to gdzieś postawić i na przykład na fotelu sobie wygodnie usiąść, czy na kanapie i robić taką selekcję. Jak ta selekcja działa? Trzeba taki kontroler oczywiście skonfigurować, więc jeśli mamy laptopa, to łączymy go po Bluetoothie. Jeśli mamy peceta, no to trzeba taki moduł Bluetooth dokupić. Moduł kosztuje około tam 29 zł, więc warto go mieć, bo wtedy możemy też przy okazji i telefon, smartfona parować, więc myślę, że i tak taki moduł warto sobie dokupić. Kontroler kosztuje około 99 zł, czasem są jakieś promki na to. Można też poszukać innych kontrolerów, no ten akurat wydaje mi się, że jest bardzo fajny, bo jest mały, więc jak chodzimy z laptopem gdzieś, czy na przykład jeździmy często pociągiem, czy autobusem, a robimy sobie selekcję, to wydaje mi się, że to urządzenie będzie fajne, bo będzie malutkie. No Loupedecka już tak nie zabierzemy, bo już jednak to miejsce potrzebuje troszkę więcej. Więc trzeba go skonfigurować za pomocą aplikacji. Ja mam akurat aplikację Joy to Key i jest on akurat darmowym programem, można tam jakąś donację zrobić, czyli dotację i też jeśli ktoś często tego programu będzie używać, to myślę, że warto. Ja akurat używam go dopiero od paru dni, testuję, więc myślę, że jeśli się będzie sprawdzał, to wtedy rzeczywiście gdzieś tam chętnie za to zapłacę, bo tutaj polecał James taki program Joystick Mapper, ale u mnie niestety on nie wykrywa w ogóle tego urządzenia. Wiem, że na Macach działa bez problemu, bo tak szukałem troszkę rozwiązań. Akurat na Windowsie czasem się zdarza, że gdzieś tam nie wykrywa urządzenia. Ten program jest, wydaje się, dużo prostszy, ale niestety u mnie on się nie sprawdza i w ogóle nie widzi tego urządzenia, mimo że inne aplikacje wykrywają bez problemu, tak samo Windows. Więc ja używam tego programu Joy to Key i tu można sobie taką konfigurację bardzo prosto zrobić. Kiedy naciśniemy na naszym pilociku jakiś klawisz, pokazuje nam który to jest klawisz i czy ma już jakąś funkcję przypisaną. Akurat moje strzałki do góry przy selekcji do Lightrooma ich nie potrzebuję, więc akurat one nie mają nic przypisanego. Łatwo się robi, wchodzi się w taki klawisz, dajemy edit i tu ustawiamy, jaką funkcję ma pełnić. Ja tego nie robię, bo nie mam takiej potrzeby, ale to jest takie proste i można sobie zrobić różne tak naprawdę ustawienia w zależności jakie aplikacje mamy. Ja mam do selekcji, do obróbki, do fotomechanika, bo to są różne aplikacje, używają różnych skrótów. Więc przejdźmy do Lightrooma, więc wchodzimy sobie w naszą bibliotekę zdjęć i naciskając klawisze w prawo, to przechodzimy do przodu, tak się cofamy. Ja mam selekcję zrobioną tak, że jeśli nacisnę klawisz u góry, zaznacza mi flagę, jeśli klawisz po lewej stronie, to tą flagę zdejmuję. I dodatkowo mam zrobione powiększenie tym klawiszem do 100%. Tego już nie trzeba robić, no bo tu trzeba by dodatkowo użyć myszki, żeby sobie przesunąć, ale tak bardziej, żeby ocenić, gdzie jest ta płaszczyzna ostrości. Jeśli używacie bezlusterkowców, to tak naprawdę nie ma konieczności tej ostrości sprawdzać, ponieważ to jest bardziej do takiej ogólnej selekcji, czyli robimy tą główną selekcję tak, żeby z tych 6000 zdjęć na przykład zejść do 1000 i potem wybierać sobie już te perełki do reportażu, więc już wtedy bardziej precyzyjnie potrzebujemy. Dlatego tutaj nie zaznaczam ilości gwiazdek i tak dalej. Tu robię tylko taką ogólną selekcję właśnie przy pomocy flagi, bo to jest najprostsze, że flagę dajemy lub zdejmujemy. Więc idąc sobie po zdjęciach, na przykład to mi się podoba, daję flagę, dalej, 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 to mi się podoba, daję flagę. Tu wcześniejszy, to jest też tutaj ciekawe, daję flagę, dalej, dalej, dalej. Tu część zdjęć akurat już gdzieś tam bawiłem się obróbką, to mi się podoba, dajemy dalej, tu wcześniej się cofam, też mi się podoba, flaga. Tu jest fajnym blikiem, akurat już jakiś inny preset zastosowałem i idziemy dalej, też mi się podoba, pocałunek taki fajny. Idziemy dalej, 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 dalej. Tu jest, o, fajny blik, dajemy ten i tak dalej, i tak dalej. Więc ta selekcja naprawdę idzie dosyć szybko. Tu akurat sesja plenerowa, gdzie tych zdjęć tam robię też około 1000, jeśli jestem w kilku miejscówkach, więc naprawdę super sprawa. I też możemy właśnie to sobie powiększenie zastosować i myślę, że naprawdę to przyspieszy. Oczywiście można też użyć do obróbki, akurat tutaj jest troszkę już z tym zabawy, tylko tak jak wspominałem, trzeba zmienić, czyli do obróbki przestawiam ustawienia joysticka i wtedy na przykład klikam na ekspozycję i strzałkami do góry to ekspozycję zwiększam, w dół zmniejszam. I tak można sobie na przykład, czy temperaturę tak samo. Chcemy temperaturę wyższą, to tak samo. Klikamy na temperaturę i teraz mogę sobie zmieniać ją o wartość tam o jeden krok.
Można też sobie przypisać, żeby tych kroków było więcej albo pod inny klawisz na przykład i wtedy jesteśmy szybciej to w stanie zrobić. Do edycji wiadomo, że jeśli taka prosta obróbka na przykład jakichś zdjęć studyjnych czy coś, to idzie szybko, no przy jakichś tam już reportażach, no jednak często te kolory się zmieniają, sytuacje, oświetlenie i tak dalej, więc tu już bardziej rzeczywiście ten loupe deck by się przydał, ale do samej selekcji naprawdę rewelacja. Pokażę jeszcze, jak to działa w Fotomechaniku, to oczywiście muszę profil zmienić, bo w Fotomechaniku są całkiem inne skróty, więc w Fotomechaniku mam ustawione, już sobie wejdę w tryb pełny i tutaj tak samo strzałkami w prawo idę do przodu, tu się cofam i tu ja selekcję w Fotomechaniku lubię zaznaczyć kolorem czerwonym, bo akurat tak miałem na klawiaturze, że 0 mi kasowało tą selekcję, jedynką zaznaczałem, więc tutaj też idę, selekcja, tu mi się na przykład to zdjęcie podoba, zaznaczam. Kolejne, zaznaczam. Idę dalej, tutaj pocałunek, zaznaczam. Tu już niektóre akurat są zaznaczone, ale już bo tam selekcję już wcześniej robiłem, ale na jakieś mi się zdjęcie podoba, no to zaznaczam. Na przykład ten pocałunek fajny, zaznaczam. Idę dalej. O, tutaj fajnie pani młoda popatrzyła, to też zaznaczam. Na przykład wcześniejszy mi się nie podoba, to odznaczam. Odznaczenie mam akurat X-em tu zrobione, więc tu mam odwrotnie niż w Lightroomie, bo tutaj jakoś fotomechanika częściej używam do selekcji. Więc też idę dalej, idę dalej. Zaznaczam. Tak mówię, niektóre zdjęcia już są zaznaczone, więc często jest tak, że te, które wybrałem, no to mi się podobają, więc tu jeśli bym odznaczył, no to sobie zaznaczę. Więc tak naprawdę szybko to mi się bardziej podoba, nie na przykład niż to, one są bardzo podobne. Tu pani młoda ładnie się uśmiecha, też zaznaczone. Na przykład tu mi się podoba, to zaznaczam. To też jest fajne. I tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę rewelacja, polecam sobie przetestować, jeśli macie okazję, jeśli macie w ogóle konsolę, to możecie użyć tutaj kontrolera z konsoli, jeśli się łączy po Bluetoothie i zmapować sobie te klawisze. Tak jak mówię, aplikacja Joy to Key i jest dosyć prosta, ustawienia naprawdę nie są trudne i można tutaj się pobawić w ten sposób, a selekcja naprawdę idzie dużo, dużo szybciej. Więc dzięki James, naprawdę super sprawa, mam nadzieję, że Wam też to się przyda i skorzystacie z tego. A jeśli interesuje Cię fotografia ślubna, to tutaj zapraszam do oglądnięcia reportażu ślubnego od kuchni, czyli jeśli nie masz okazji być jako drugi fotograf, to naprawdę super sprawa i można sobie podglądać, jak ja pracuję, na co zwracam uwagę i myślę, że dużo Ci to pomoże. Pozdrawiam, udanych kadrów, hej, cześć!